Dzień dobry. W tym filmiku pokażę Wam, jakie zmiany wprowadziłem do prezentacji pod tytułem Słynni naukowcy. Już widzicie, że na pierwszym slajdzie umieściłem zdjęcie z efektem cieniowania. Waszym zadaniem będzie samodzielne rozszyfrowanie, w jaki sposób dos- można dostawić efekty do zdjęć. Jeszcze w tym pierwszym slajdzie zmieniłem układ tytułu i podpis z informacją, kto wykonał tą prezentację. Na drugim slajdzie zmieniłem wielkość tekstu na wyższą, tak żeby ten tekst był czytelny, i wprowadziłem punktor, który ma taki kształt. Do zdjęcia dodałem również cieniowanie i uwaga, każdy slajd ma być sformatowany w ten sposób. Najpierw tytuł, później tekst w postaci wypunktowania i zdjęcie z jakimś efektem. Każdy naukowiec, którego później przedstawicie w tej prezentacji, informacja o tej postaci ma być wykonana na czterech slajdach. Jak zaczniecie wykonywać pracę, nawet jak zrobicie pierwszą część tylko z tytułem prezentacji i z autorem, macie mi wysłać udostępnienie do tego dokumentu w postaci linku. Jak to zrobić? Naciskamy udostępnij, pobierz link. Tutaj zmieniamy na opcję każda osoba mająca link. Tutaj zmieniamy na edytor. Ja wówczas będę mógł do waszej prezentacji dopisywać jakieś komentarze. Jak zaznaczycie link, naciskacie polecenie kopiuj i ten link wysyłacie mi w wiadomości mailowej. Dziękuję za uwagę.